Witajcie po dłuższym okresie mojej nieobecności tutaj. Wracam do Was z materiałem, który jest odpowiedzią na pytanie, które padało tutaj wielokrotnie, mianowicie jak rozmawiać z partnerem, partnerką o swojej chęci swingowania i jak przekonać partnera do tego, żeby spróbować. Muszę zaznaczyć na wstępie, że jak to wynika z mojego doświadczenia, częściej w takiej sytuacji znajdują się panowie, jako że to właśnie my przeważnie jesteśmy stroną inicjującą w tym zakresie. Więc zatem jak zrobić to, żeby przekonać partnerkę do tego, aby zechciała razem z Wami spróbować swingu? Zatem warto najpierw przeanalizować sobie Wasz związek i Wasze postawy względem seksu w ogóle. Czy Wy i Wasza partnerka jesteście zamknięci, czy raczej otwarci? Czy rozmowa o seksie powoduje Wasze skrępowanie, czy raczej temat seksu to nie jest dla Was temat tabu i rozmawiacie o nim w sposób swobodny, nawet z dalszymi znajomymi? Jeśli odpowiedzi na te pytania są pozytywne, to może być to dobry prognostyk i zalążek rozmowy o tym, żeby otworzyć wrota do Waszej sypialni i poszerzyć granice doświadczeń. Trzeba też trochę wniknąć w samego siebie i zweryfikować, jakie są nasze osobiste pobudki, że tego pragniemy. Czy wynika to z naszej ciekawości, czy bardziej wynika to z faktu, że w sypialni ewidentnie czujemy już spadek ekscytacji, czy po prostu wynika to z tego, że zawsze mieliście głowę otwartą na takie doświadczenia. Po prostu zawsze zdawaliście sobie sprawę z tego, że człowiek nie jest gatunkiem monogamicznym, a teraz zwyczajnie macie na to czas i spokojną głowę, bo od wielu lat jesteście w stabilnym związku. Tak już jest, że żeby stwierdzić pewne rzeczy, musimy mieć poczucie bezpieczeństwa. Często dopiero wtedy możemy weryfikować samych siebie na zgoła innym poziomie niż we wcześniejszych etapach naszego życia. Gdy już zatem stwierdzicie, co Was tak naprawdę motywuje do chęci doświadczenia takiego zjawiska, możecie wykorzystać to w rozmowie z drugą stroną. Możecie również spróbować zweryfikować, czy Wasza partnerka ma podobnie. Często jednak wystarczy przypomnieć sobie wszystkie Wasze najważniejsze debaty na temat seksu. Tam często znajdziecie element zaczepienia. Powiem szczerze, że tak samo było i w naszym przypadku. Ja od samego poznania mojej partnerki jawnie deklarowałem, że gdyby tylko mi pozwoliła, to poza nią mógłbym uprawiać seks z inną Taki bez uczuć. Ona również zdradzała między słowami, że ma otwartą głowę, jeśli chodzi o te sprawy. I fakt, że teraz swingujemy, wynika z tego, że zawsze mieliśmy do tego jakieś predyspozycje. Zupełnie ułatwione jest zaś zadanie takie w związkach, które często fantazjują razem, potrafią bawić się swoim uczuciem zazdrości. Oczywiście w taki przyjemny, pozbawiony stricte patologicznego odczucia sposób, bo takie pary też znam. Chodzi na przykład o takie sytuacje, kiedy jedno z partnerów obserwuje drugie w relacji z pozornym rywalem, rywalką, na przykład na jakiejś imprezie i czerpie z tego przyjemność. Często potem dyskutują o wszystkim ze sobą. Wbrew pozorom taka postawa występuje dość powszechnie, szczególnie wśród par z długim stażem. W takim związku często może być łatwiej zrobić ten pierwszy krok, bynajmniej w pójściu do klubu. Często takich partnerów ogranicza jedynie społeczna presja na związek romantyczny, monogamiczny, założenia i strach przed oceną innych. Niezależnie od tego, jakie środki w rozmowie z partnerką dobierzecie, to wy sami musicie zrobić największą robotę. Powinniście uświadomić sobie, że dobrze by było, gdyby to pragnienie nie było jedynie niedojrzałą, chwilową zachcianką, bez poważania zagrożeń, które ze sobą jednak niesie. Dobrze by było, gdybyście odpowiedzialnie wzięli na siebie takie postanowienie, że jeżeli coś nie wyjdzie, to uznacie to wszystko, co się stało, za nieudany jedynie eksperyment, który nie zniweczy waszego związku i was samych. Powinniście potem wyraźnie przekazać taki komunikat partnerce. Często obawa przed tym, co wydarzy się potem, jest największym stoperem przed otwarciem się partnerki. Oczywiście powinniście również zapewniać swoją partnerkę o tym, że macie takie fantazje, to nie znaczy, że jej nie kochacie i ją kochacie. Oczywiście zgodnie z prawdą, bo jeśli jest inaczej i jej wcale nie kochacie, to znaczy, że nie szukacie swingu, a jedynie innej partnerki. Miejcie świadomość tego, że na efekt waszego pertraktowania w tej sprawie ze swoją ukochaną przyjdzie wam czekać nawet kilka lat. Niemniej z mojej strony, człowieka mającego takie doświadczenia, jeśli mocno tego pragniesz, to naprawdę warto o to zabiegać. Tak się składa, że żyjemy tylko raz i zgodnie z moim ulubionym powiedzeniem, lepiej spróbować i żałować, niż żałować, że się nie spróbowało. Dodam, że przeszedłem długą drogę zdobywania doświadczeń swingowych, podczas której zmierzyłem się z wieloma błędami i zagrożeniami, czego efektem jest moja książka. Dzięki niej nawet zanim spróbujesz, możesz się dowiedzieć, jak to wszystko może wyglądać na początku.
Dzięki niej możesz zweryfikować, czy w ogóle chcesz zaczynać. A jeśli się zdecydujesz, możesz uniknąć wielu błędów, które mi się zdarzyło popełnić. W mojej książce również zawarłem to, w jaki sposób ja przekonywałem swoją partnerkę, że fajnie by było spróbować swingu. Zapraszam zatem do lektury. Pod filmem znajdziecie link, pod którym możecie książkę zamówić. Chciałem się również podzielić informacją o tym, że właśnie kończę pracę nad częścią numer 2. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam samego rozwoju nie tylko w sferze swingu, ale w wielu sferach Waszego życia. Trzymajcie się zdrowo. Do zobaczenia kolejnym razem. A, i jeszcze przypominam, że za 500 subów pokażę swoją partnerkę. Tym razem już do zobaczenia.